dziewiętnastego września i trwać będzie nieprzerwanie do piątego października Anno Domini dwa tysiące trzynastego. Oficjalne otwarcie miało miejsce właśnie dziewiętnastego września. Uświetnił, uświetnił to otwarcie między innymi ambasador Rzeczpospolitej w Dublinie pan Marcin Nawrot, a także e, pani Lord Mayor miasta Dublin. W programie oprócz teatru Steampunk Lady z teatru Lutrek, który w Noc Kultury zanimował ulicę Limerick, również ze swoim magicznym fortepianem pojawił się Marcin Dominik Głuch, jak to zwykle o tej porze w Limerick. Dla dzieci i młodzieży trwają warsztaty i muzyczne, i plastyczne, a dla dorosłych między innymi nauka sztuki decoupage. Oprócz zajęć warsztatowych warto także zwrócić uwagę na wykłady, pokazy filmów, performance'y i spotkania z poezją. Głównym trzonem festiwalu jest jednak wystawa polskich artystów tworzących w Irlandii, którzy zaprezentowali bogaty przekrój sztuk pięknych, począwszy od malarstwa, przez rzeźbę, ceramikę. Pojawił się także tekstylia oraz fotografia artystyczna, ale w tym roku po raz pierwszy na festiwalu była niepowtarzalna szansa zobaczenia wystawy artystów z Polski, Artysto Przytul Dzieciaka. I kurator Magdalena Magrzyk jest teraz z nami. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam Państwa, witam Cię, Tomku.
Pierwsze ważne pytanie, jak doszło do spotkania, jak doszło do wzajemnego kontaktu z panią Justyną Cwojdzińską, dyrektorem festiwalu, a waszą grupą, bo przecież wystawa Artysto Przytul Dzieciaka to bardzo ważna sprawa na mapie artystycznej Warszawy, no z tego względu, że była w pewien sposób podsumowaniem roku Korczakowskiego. Więc jak to się stało, że ta wystawa pojawiła się w Irlandii?
Zostaliśmy zaproszeni do tego projektu przez dyrektora Polish Art Festival, wspaniałą osobę, organizatorkę, panią Justynę Cwojdzińską. No i e, prace się spodobały. E, kilka maili zmieniłyśmy między sobą. E, zobaczono, e, zobaczono obrazy, no i e, nastała współpraca między nami, z czego jestem zachwycona.
Z, te... Z tego, co widziałem, to wszyscy byli zachwyceni i zadowoleni. Proszę nam wymienić artystów, którzy pojawili się wraz z panią w Limerick i byliście, jakby nie patrzeć, głównymi gwiazdami otwarcia tego festiwalu. Mogliście się zaprezentować, a przy okazji wymienić spostrzeżenia i na gorąco opowiedzieć o tym wszystkim, jak ta sztuka promieniuje na innych. Przede wszystkim, zanim wymienić tych artystów, zapytam panią, zapytam ciebie, jak czuliście się w Limerick?
W Limerick czuliśmy się fantastycznie. Atmosfera tego popołudnia była no, naprawdę niesamowita. Włodarze oraz zaproszeni zacni goście przywitali nas ciepło i bardzo, bardzo serdecznie. Jestem naprawdę zachwycona i wzruszona tą integracją środowisk twórczych oraz chęcią i promocją i wspieraniem polskiej kultury i sztuki. Naprawdę wspaniałe popołudnie, wspaniały wieczór, wspaniali ludzie.
Ja tylko chcę dodać, że wystawa poświęcona jest postaci Janusza Korczaka, o czym wszyscy wiedzą, znanego polskiego pediatry i pisarza dziecięcego, który założył Żydowski Dom Dziecka w Warszawie, a po ataku Niemiec na Polskę po listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jak wiemy, zostało utworzone getto warszawskie i właśnie tam Janusz Korczak trafił ze swoimi wszystkimi wychowankami, by następnie zostać deportowanym i zamordowanym z ponad dwustoma wychowankami w obozie zagłady w Treblince. I właśnie artysto przytul dzieciaka, angielska nazwa dla potrzeb Festiwalu Sztuki w Limerick, Children of Janusz Korczak. Proszę im powiedzieć, czternaście płócien pięknie wyeksponowanych w głównej części wystawienniczej The Hunt Museum, to jest trzecie co do wielkości i ważności na mapie muzealnej Irlandii miejsce, gdzie można oglądać wytwory myśli artystów, a wraz z panią pojawiło się kilku artystów, kilku twórców.
Prezentowaliśmy czternaście płócien, czternastu artystów właśnie z Polski. Ze, ze mną przyjechało w sumie jeszcze cztery osoby, było nas pięcioro. No to może wymienię tutaj od razu nazwiska. Justyna Jonak, Kasia Barszczak, Marek Kotarba oraz Marysia Żytomirska. No i ja.
Mocna grupa pod wezwaniem, która reprezentowała tych wszystkich artystów, którzy, których prace stworzyły się właśnie na ten magiczny i sentymentalny krąg przełęczy duszy i serca, jak to mawiam.
O tak.
Pani Magdaleno, czy można zaryzykować stwierdzenie, czy można powiedzieć wprost, że to jest wasz pierwszy kontakt z irlandzkim muzeum, The Hunt Museum, z Festiwalem Sztuki Polskiej w Limerick, ale czy jest szansa, bo na pewno były rozmowy w kuluarach, ja wiem, że były, czy jest szansa, że podczas Roku Kulturalnego Artystycznego dwa tysiące czternastego, bo Limerick będzie najważniejszą, najważniejszym miejscem, najważniejszą areą pokazów kulturalnych podczas właśnie tego roku kulturalnego?
Bardzo bym sobie tego życzyła i naprawdę marzę o tym, jest to moje marzenie. Rzeczywiście podczas rozmów kuluarowych pojawiła się wstępna propozycja współpracy w roku przyszłym podczas ósmej edycji festiwalu. No, temat wystawy na razie się rodzi. Ja tylko mogę powiedzieć, że jest, że jest bardzo, bardzo ciekawy, ale nie chciałabym zdradzać szczegółów, dlatego że żeby może Państwa przyciągnąć w przyszłym roku, <laughs> żebyście byli bardziej zaciekawieni tym, co namalowaliśmy.
Na pewno tak się stanie, bo Radio Wnet i Radio N I R F M oraz wszystkie zaprzyjaźnione media, w tym portal Art Imperium, gdzie już jutro pojawi się Informacja o wystawie Children of Janusz Korczak oraz o otwarciu festiwalu właśnie na portalu kulturalnym Magdaleny Woźniak Art Imperium oraz również na portalu Radia Wnet. Drodzy Państwo, moim Państwa gościem była pani Magdalena Magrzyk, kurator wystawy Children of Janusz Korczak, która gości w The Hunt Museum podczas siódmego Festiwalu Sztuki Polskiej w Limerick. Dziękuję pięknie za udział w programie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich Państwa i Ciebie, Tomku.
Dziękuję pięknie. Mówiła dla Państwa Magdalena Magrzyk, która jeszcze pozostaje poza anteną. A teraz y, pomyślałem sobie, że skoro przed tygodniem dostałem magiczną przesyłkę z Trójmiasta od Piotra Pawłowskiego, a Piotr Pawłowski to teraz podpora grupy The Shipyard, to teraz nadszedł czas na utwór drugi z singla Układ Sił. Raz jeszcze.